Skarby, dzień dobry, dzień dobry. Jaką tutaj mamy wiadomość dzisiaj dla Was? I oczywiście karty Keeper. Wiem, że część z Was czeka na tego rodzaju filmy. Kochani, horoskopy miesięczne zawsze znajdziecie na playliście, więc proszę sobie aniołki zajrzeć. Zawsze grupy wybierz obiekt, wybierz grupę znajdziecie na playliście, kochani. Przypomnę, żeby kanał mógł się rozwijać, zostawiamy łapkę w górę, komentarz. A jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, to dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Witam Was serdecznie i zapraszam Was do subskrypcji. Tylko sobie dopilnujcie, żeby świecił się ciemno-szary dzwoneczek. Wtedy każdy odcinek do Was trafi. Słońca moje kochane. No to zobaczmy, co tu się dzieje. Co tu mamy? Osoba, która jest dla Was ważna w tym najbliższym czasie, no bo karty robimy na najbliższy czas, się odezwie. Da o sobie znać. Nie musi to być, kochani, kobieta. Może to być osoba dla Was ważna, czyli dyrektor, kierownik, przełożony, kochanek, kochanka. Da znać. Przyjdzie list, przyjdzie SMS, przyjdzie e-mail, na który czekacie. Może czekacie na ubezpieczyciela, może czekacie na jakiś zwrot, może czekacie na sąd. I ta wiadomość będzie ogromnie, ale ogromnie Was satysfakcjonowała. To będą pozytywne odpowiedzi, pozytywne wiadomości, zaproszenia. Dwie ostatnie karty zwiastują, że ktoś Wam zazdrości. Nie wiem czemu.
Bo jest zamożna panna, czyli ja rozumiem osoba, która, proszę Państwa, jest dobrze sytuowana, ma dużo pieniędzy, mieszka w pięknym domu. Może ją znacie. Ona ma takie myśli, że jej życie już się skończyło, że wy macie wszystko na wyciągnięcie ręki, że u was się wszystko układa. Nie może znaleźć faceta, kobiety, nie może znaleźć, nie wiem, szczęścia. A jeżeli to są wasze takie ponure myśli, to ja wam chcę coś powiedzieć, że macie w sobie coś, czego inni nie mają, a wy o tym zapominacie. I macie pamiętać, że szczęście przychodzi falami i nie trwa wiecznie. Więc jeżeli to tyczy się, kochani, wiecie, czujecie, że macie taką osobę, to lepiej się jej nie chwalić swoim szczęściem, bo ty możesz nie mieć pieniędzy tyle, co ta osoba, a ona będzie ci właśnie zazdrościć ładnej fryzury, ładnych włosów. I przez to możesz ty też, drogi słuchaczu, droga słuchaczko, nie mieć humoru. Ktoś utknie, bo zostanie wciągnięty, bądź już został wciągnięty, kochani, w jakiś lewy interes. Nie dajcie się wciągnąć w żadne lewe interesy, czyli ktoś chce ciebie namówić, szybko zarobisz. Słuchajcie, wy możecie świetnie wydawać te pieniądze, bawić się, ale będziecie cały czas się oglądać wstecz, czy Urząd Skarbowy się nie doczepi. Mam też wrażenie, że niektórzy z Was troszeczkę popadną w taką, że ile macie, to wydacie. Uważajcie w tym czasie. Bo to też może być, że nagle dostaniecie i nagle wydacie. Są osoby, które będą patrzeć daleko w przyszłość i będą planować, ale wy będziecie mieć takie poczucie, że ktoś z wami jest, bo macie dom, bo macie pieniądze. Dla osób samotnych będzie to, kochani, przekaz, że Jak księżniczki więzicie się w tej wieży. Czujecie taką niemoc, że nikogo dla was już nie ma, nie będzie. A tutaj przy tym liście ja bym powiedziała tak. Zrób sobie ładne zdjęcie, popisz, podzwoń. Są różne portale, może akurat. Ta wysoka wygrana zwiastuje wygranie rozmowy z osobą, która też siedzi często w domu, która nie wychodzi, która się boi. I jeżeli, dacie tej znajomości czas, to będziecie czekać na każdy list, na każdą wiadomość i zobaczycie, że potem powiecie, że nie żałujecie. Ta nadzieja, to ta osoba wam pomoże rozwiać te ponure, smutne myśli, uwolnić się od tych pseudo przyjaciółeczek też, kochani. Tak? Dużo kobiet macie dzisiaj na stole, kochani. Nareszcie, panowie, dobrze, że to powiedziałam na głos. Słuchajcie, jeżeli są tutaj kobiety, które są samotne i są panowie, którzy są samotni, to zobaczcie. Jest ona i jest on. Przez osoby trzecie poznane. Co wy na to? Ja wiem, że nikt nie lubi, <laughs> żeby poznawać się, iść na jakąś randkę, wiecie, taką, <laughs> gdzie ktoś nam organizuje, ale jeżeli to jest ta osoba przez ten list, to słuchajcie, ta osoba nie dość, że będzie dobrym człowiekiem, zamożnym, to zostanie na dłużej. Dla panów informacja, żeby się odważyć na spotkanie z kobietą i złożyć propozycję. Spotkanie. <laughs> Będą randki, będą... Tylko wiecie co? Tutaj jest takie ostrzeżenie, żeby nie mówić o przykrościach, o przykrych rzeczach. Możecie już planować tutaj wyjazdy, podróże z tą osobą, ale na tym spotkaniu, żeby było miło, nie mówić o troskach. Chyba że w czasie waszego spotkania wyjedziecie w podróż i będą jakieś troski, nie wiem, zgubicie, nie wiem, telefon. Proszę nie pokazywać, że to jest zepsuta dla was impreza, tak?
Słuchajcie, część z Was będzie miała to spotkanie w domu u tej osoby, część z Was będzie gościła kogoś w domu. Jeżeli oczywiście, kochani, jedziecie w jakąś podróż, to uwaga na panów policjantów, ale ta wasza osoba też może być osobą, która nosi mundur bądź się przebiera w pracy. Dla części z Was wyjazd do pracy za pieniędzmi, czyli te nieoczekiwane pieniądze przyjdą przez podróż, czyli jak wyjedziesz do jakiejś pracy, może i za miejsce zamieszkania, otrzymasz to, co potrzebujesz. No, ja myślę, że osoby w związkach będą organizować tutaj jakieś spotkanie w domu dla rodziny i pod spodem mamy, kochani, choineczkę. I mam takie wrażenie, patrząc na ten rozkład, że przyszłe już święta spędzicie z tą nową osobą, bądź się z nią krótko spotykacie. Dla części z Was będziecie zapraszać znajomych. Znajomi Was zaproszą, więc macie korzystać z tych zaproszeń, bo poznacie do świąt tą osobę poprzez spotkania u kogoś najprawdopodobniej w domu. Serdecznie Wam gratuluję. <laughs> Dla mnie po prostu, no powiedziałabym, super rozkład. A mam ochotę jeszcze jedną kartę wyciągnąć. Osoba z sądownictwa, więc podejrzewam, że będzie to osoba starsza, osoba po rozwodzie, osoba, która może będzie chciała zawrzeć z Wami związek stały, formalny. To ja tyle. <laughs> Karty na Miłość już się z Wami żegnają. Pamiętajcie o lajku, komentarzu, subskrypcji. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.